Są takie sytuacje w marketingu, kiedy wydaje się, że wszystko działa jak należy, ale efektów brak. Obserwujących na Instagramie i na Facebooku przybywa, lista mailowa rośnie, odwiedziny na stronie internetowej zgadzają się, ale nie przybywa klientów i nie przybywa pieniędzy w portfelu. Jeżeli wiesz, o czym mówię, to zostań na chwilę, bo dziś opowiem Ci, z czego to wynika i jak poradzić sobie w sytuacji, kiedy pozornie wszystko działa jak należy, ale w rzeczywistości nic nie działa. Zaczynajmy.
To jest podcast Marketing z głową. Źródło wiedzy dla przedsiębiorców, handlowców i marketerów, czyli dla osób, które chcą sprzedawać lepiej i chcą sprzedawać więcej. Zaprasza Łukasz Hodorowicz.
Witam Cię w podcaście Marketing z głową, w podcaście, w którym zajmujemy się klientologią, czyli zmieniamy przypadkowych konsumentów w płacących klientów. Pamiętaj, że własną, skoncentrowaną porcję klientologii w każdy poniedziałek możesz dostać bezpośrednio na swojego maila. Wystarczy, że zapiszesz się do newslettera Marketing z głową. A jeżeli od razu chcesz przejść na wyższy poziom marketingowej wiedzy, dołącz do newslettera Marketing Navigator. Linki do obu newsletterów znajdziesz w opisie tego odcinka podcastu. Ale zanim pobiegniesz się zapisać, zrób jeszcze jedną rzecz. Jestem niezmiernie ciekaw, gdzie słuchasz albo oglądasz podcastu Marketing z głową. Dlatego zatrzymaj się, zrób zrzut ekranu swojej aplikacji do podcastów albo zrób sobie selfie i opublikuj w swoich mediach społecznościowych i nie zapomnij mnie oznaczyć. Dzięki temu bliżej się poznamy, ty przestaniesz być anonimowym słuchaczem albo słuchaczką, a ja przestanę być tylko głosem w twoich słuchawkach. Dlatego zapisz się teraz do newslettera, opublikuj relację, a ja na ciebie poczekam. Zrobione? Świetnie. W takim razie zaczynajmy. W III wieku przed naszą erą król Epiru, Pyrrhus, prowadził walki z Rzymianami. Po wygranej bitwie pod Asculum jeden z jego generałów pogratulował królowi zwycięstwa, na co Pyrrhus odpowiedział: jeszcze jedno takie zwycięstwo i będziemy skończeni. Choć tego dnia król wygrał bitwę, stracił w niej ponad 3,5 tysiąca żołnierzy, w tym kilkunastu swoich najlepszych generałów. Odbudowa armii na obcym terenie była niemożliwa. Z drugiej strony Rzymianie, którzy odnieśli większe straty, szybciej odbudowali wojska i po kilku dniach byli gotowi do następnego starcia. Ostatecznie Pyrrhus przegrał i musiał opuścić tereny rzymskie. Dziś o pyrrhusowym zwycięstwie mówimy wtedy, kiedy pozorna wygrana prowadzi do przegranej w przyszłości. Król Pyrrhus był świadomy dalekosiężnych konsekwencji pozornego zwycięstwa.
Niestety nie każdy z nas jest tak dobrym strategiem, jakim był król Epiru. Na co dzień nie dostrzegamy, gdy ponosimy pyrrusowe zwycięstwa. Na przykład znam kierowców, którzy potrafią podróżować na drugi koniec miasta, żeby zatankować tańsze paliwo. Choć na pierwszy rzut oka oszczędzają kilka złotych, to nie biorą pod uwagę paliwa, które spalą, nadkładając drogę. Bagatelizują również czas, który tracą, a który mogliby przeznaczyć na pracę. Na pracę, która dałaby im więcej pieniędzy niż oszczędności wynikające z zakupu tańszego paliwa. Partnerzy, którzy w weekend kłócą się, do której restauracji wybrać się na obiad, również ponoszą pyrrusowe zwycięstwo. Choć jedna ze stron przeforsuje swój pomysł kolacji we włoskiej restauracji, to nie zdaje sobie sprawy, że kłótnia na dłuższą metę nadszarpuje ich relacje. I wreszcie amator totolotka, który pewnego dnia wygrywa 5000 złotych, nie zdaje sobie sprawy z kosztów, które poniósł. Przez całe życie na kupony totolotka wydał 20 tysięcy złotych. On również, choć zyskał, to w rzeczywistości stracił. Pyrrusowe zwycięstwo pojawia się w każdej dziedzinie życia, również w biznesie i w marketingu. I w tym wypadku jest ono szczególnie groźne, ponieważ przykre konsekwencje nie zawsze pojawiają się natychmiast, ale zawsze są kosztowne. Pyrrusowe zwycięstwo w marketingu pojawia się za każdym razem, gdy skupiasz się na tak zwanych vanity metrics. Vanity metrics to metryki, które nie mają żadnego znaczenia, ale mile łechtają twoje ego. To między innymi liczba obserwujących na Instagramie albo na Facebooku, rozmiar twojej listy mailowej albo liczba odwiedzin na twojej stronie internetowej. Te metryki łatwo zmierzyć, ale w oderwaniu od kontekstu nie mają żadnego znaczenia. Nic ci po tym, że rośnie liczba obserwujących na Facebooku, rozmiar twojej listy mailowej czy odwiedziny na stronie internetowej, jeżeli te metryki nie przekładają się na sprzedaż. Przyczyną pyrrusowego zwycięstwa jest brak umiejętności strategicznego myślenia. Osoby, które mu ulegają, zamiast skupiać się na długofalowych konsekwencjach swoich działań, biorą pod uwagę krótkoterminowe efekty. Te osoby widzą tylko to, co tu i teraz, ponieważ to, co tu i teraz, łatwo zmierzyć i zauważyć. Kierowca, który nadkłada drogi, aby zaoszczędzić kilka złotych na paliwie, od razu zauważa pieniądze, które pozostają mu w portfelu. Niestety, konsekwencje straty czasu i kosztów poniesionych w związku z dłuższą drogą pojawiają się dopiero za jakiś czas. Lista mailowa, która natychmiast rośnie pod wpływem reklam na Facebooku, to również błyskawiczna nagroda.
I w tym wypadku konsekwencje wynikające ze słabej jakości kontaktów pojawią się dopiero za jakiś czas, gdy ludzie przestaną otwierać Twoje maile. Jednak nawet osoby, które potrafią spojrzeć na życie, biznes i marketing z szerszej perspektywy, ulegają pyrrusowemu zwycięstwu. Wiele osób tkwi w związkach, które prowadzą donikąd tylko dlatego, że zainwestowały w nie sporo emocji. Pracownicy angażują się w projekty, które z góry są skazane na porażkę tylko dlatego, że zainwestowali w nie sporo serca, trudu i pracy. Jedni i drudzy angażują się w coś tylko dlatego, że wcześniej sporo w to zainwestowali. Ulegają tak zwanemu efektowi utopionych kosztów. Efekt utopionych kosztów to koncept psychologiczny, który sprawia, że nie potrafimy wysiąść z pociągu, który zmierza do przepaści, tylko dlatego, że sami pomogliśmy ten pociąg budować. Jak w takim razie uniknąć pyrrusowego zwycięstwa? Przede wszystkim naucz się robić krok wstecz i zacznij dostrzegać szerszą perspektywę. Zrozum, z tym, co robisz, zawsze wiążą się dwa rodzaje konsekwencji. Natychmiastowe i te, które pojawiają się za jakiś czas. Zawsze zastanawiaj się, czego nie dostrzegasz. Jakie inne koszty wiążą się z tym, co robisz. Pomyśl o tym, co robisz, jak o kamieniu, który wrzucasz do wody. Kręgi, które pojawią się na tafli wody, to konsekwencje. Jakie konsekwencje pojawiają się natychmiast? Jakie później, a jakie na końcu? Jasne, na początku to będzie męczące i trudne. To dlatego, że takie myślenie jest dla nas nienaturalne. Intuicyjnie zawsze skupiamy się na chwilowych konsekwencjach. Ale im częściej będziesz w ten sposób myślał, tym łatwiejsze się to stanie. I tym rzadziej będziesz ponosił pyrrusowe zwycięstwo. Ale warto pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. Choć pyrrusowe zwycięstwo wywołuje negatywne skojarzenia, nie zawsze jest ono złe. Szczególnie jeżeli strategicznie je zaplanujesz. Na przykład, gdy jesteś gotowy poświęcić cenne zasoby tu i teraz w imię ważnego zwycięstwa w przyszłości. Spójrz, wiele firm na początku ponosi straty. Przedsiębiorcy są jednak na to gotowi. Wiedzą, że aby zdobyć rynek i rozruszać firmę, trzeba czasem do niej dołożyć. Rodzic, który poświęca czas i nerwy, żeby pomóc dziecku w nauce, również nie od razu zauważa efekty. Ba, wspólna nauka często wywołuje tarcie między dzieckiem a rodzicem i w krótkiej perspektywie prowadzi do kłótni. Uwierz mi, wiem, o czym mówię.
Jednak w dłuższej perspektywie pomaga dziecku poprawić oceny i poprawia jego pewność siebie. Człowiek, który każdy dzień rozpoczyna od lodowatej kąpieli, również poświęca chwilowy komfort na rzecz lepszej odporności i lepszego samopoczucia. Dlatego dziś zachęcam Cię do dwóch rzeczy. Po pierwsze, naucz się patrzeć na wszystko, co robisz, z szerszej perspektywy. Po drugie, naucz się dostrzegać szanse na chwilowe poświęcenie, które da Ci lepsze wyniki w przyszłości. A to wszystko stanie się jeszcze łatwiejsze, gdy zapamiętasz trzy najważniejsze rzeczy z dzisiejszego odcinka podcastu. Naturalnie zdradzę Ci je tuż po dwóch szybkich prośbach. Ta pierwsza jest taka. Jeżeli znasz kogoś, komu ten odcinek szczególnie może się przydać, udostępnij go dalej. Możesz to zrobić na Facebooku, w Messengerze, w WhatsAppie, w mailu. Jakikolwiek sposób będzie świetny. A ta druga prośba jest jeszcze prostsza. Jeżeli w tym momencie słuchasz mnie w Apple Podcast, w Spotify albo oglądasz na YouTubie, nie zapomnij zasubskrybować podcastu Marketing z głową i wystawić pod nim recenzji. Obie te rzeczy zajmą Ci kilka chwil, a dzięki Tobie wiedza z tego podcastu dotrze do osób, które jej potrzebują. A oto trzy rzeczy, które dzisiaj warto wynotować. Po pierwsze, zawsze bierz pod uwagę długofalowe konsekwencje. Przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji zatrzymaj się i zastanów, jakie konsekwencje wywołuje ona teraz, a jakie wywoła za jakiś czas. Po drugie, pamiętaj, żeby zawsze mierzyć tylko istotne metryki. Zamiast skupiać się na vanity metrics, które łatwo zmierzyć, ale które nie mają żadnego znaczenia, skup się na metrykach, które rzeczywiście wpływają na rozwój Twojego biznesu. I po trzecie, ucz się na błędach. Jeżeli dotknie cię pyrrusowe zwycięstwo, zastanów się, jaką lekcję możesz z niego wyciągnąć. Wtedy, choć pozornie przegrasz, to w rzeczywistości wygrasz. I tego gorąco Ci życzę. Oprócz tego, jak zwykle, życzę Ci udanego dnia, udanego tygodnia i przypominam, że my słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu Marketing z głową, marketingowego podcastu numer 1 w Polsce. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!